Hejka, słuchajcie, uznałem, że short może być dobrym pomysłem, żeby przekazać wam krótką nowinę, mianowicie chodzi o ten tydzień, był trochę słaby zdrowotnie, wręcz znowu ode mnie podejrzewano z COVID-a, na szczęście to nie jest to, wynik negatywny, ale mam za sobą dwa takie dosyć kiepskie dni, trzy takie se i tak dalej. No dzisiaj dopiero jest na tyle dobrze, że mam siłę, żeby się ruszyć i zrobić serię badań, które mi lekarz kazał zrobić. Dlatego mówię, jest lekka obsuwa, tak? W tym tygodniu Geek Factor News nie będzie, będzie za tydzień normalnie, odpowiem na wszystkie tamte pytania, nie bójcie się, nie zapomnę o tym. Przez weekend puszczę materiały, które zrobiłem dla Trefla niedawno. Przypominam też będzie, znaczy przypominam, ogłaszam teraz i jeszcze będę o tym przypominał, że na Facebooku albo na Drużynie dla Wiewióry, albo na grupie Gramy dla Ukrainy będę wystawiał różne tytuły na licytację, żeby właśnie wylicytować jakąś tam kwotę na pomoc osobom potrzebującym na Ukrainie. Tyle ode mnie, będę informował o kolejnych rzeczach, śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie.